Samiec katnapowy wstaje i idzie do kuchni, gdzie widzi dziobaka, który siedzi na kuchence. Jest to bardzo sus. Dogday i Skipper nie wiadomo gdzie są. I pomińmy fakt, że jest gdzieś w nocy, ale oni wszyscy ale Catnap wstaje o 2 w nocy i dziobak też, aby się szykować do szkoły.
If you know.
Dobra. Co wy dzisiaj chcecie robić? Idziecie do szkoły czy gdzie?
Jakiej szkoły? My nie mamy żadnej szkoły, są wakacje.
Ale na Brookhaven nie ma wakacji. Macie półkolonie w szkole.
Rozbiłeś nasz telewizor. Rozbiłeś nasz telewizor.
Macie półkolonie w szkole. Półkolonie dla zwierząt.
Jakie pół
Półkolonie dla zwierząt.
Kto pomyślał o tym, że będziemy mieli kolonie napoleońskie? Jakieś.
Nie, dla zwierząt. Skipper je prowadzi. Nie, żartuję, Skipper ich nie prowadzi. Prowadzi je byle kto. Tylko jakiś...
Ty je prowadzisz.
Co, mam prowadzić półkolonie dla zwierząt? Nom, nie będę prowadził. A wyjdźcie do tej szkoły, bo zbiórka jest o 5 rano.
Ej,
Macie tam być o 5 rano.
ja jestem zwierzęciem, ja jestem Kanye West. If I wonder,
Idźcie tam już.
you know.
Dziobaku, idź tam.
Ale ja nie jestem dziobak, ja jestem Kanye West. Czy my się właśnie pozbyliśmy dziobaka?
Nie, po prostu wywaliło cię chyba z domu, ale dobra. Idź na tę półkolonie. Brookhaven ma sporo bugów.
Ale
Idź na tę półkolonie, dziobaku, bo generalnie to macie telefon i idź na tę półkolonie, bo
ja mam telefon, nigdy mi nie dajesz telefonu.
no to tam będzie miał telefon. Idź na tę półkolonie, bo za 30 minut, bo za 30 sekund Brookhavenowych się zaczynają.
Nie robiłem wcale nie.
Idź tam.
Ale że jestem w szkole i ja już driftuję. Już lecę bokiem moim.
Ciekawe gdzie. Macie przed początek i macie przed drzwi iść, bo tam przyjdzie ten nauczyciel. Może się spóźnić.
3 sekundy! 5 sekund! 5 sekund! 3, 3 Zdążyłem.
Może się spóźnić, a więc nic od niego nie oczekujcie.
Zdążyłem. W ostatniej sekundzie.
Pamiętajcie, to są półkolonie dla zwierząt.
No to...
Macie tam żyć spokojnie.
Czemu w szkole nie mogę mieć broni? Niech ktoś mi powie.
Nie wiem.
Co ja chcę zrobić strzelanina szkolną? I chcę mi zrobić ja.
Przecież
Co to jest za nauczyciel? Co to jest? No ja nie mogę. Trzymaj.
<laughs> Generalnie ja mam kamerkę zamontowaną przy Catnapa ucha, więc wszystko widzę. A więc dzisiaj będziecie jechać szybko na karnawał i się przejedziecie przejazdami różnymi. Wasz nauczyciel postawi wam ten
Co to jest?
<laughs> wóz, do którego trzeba wejść.
On dwa miejsca zajmuje. To jest on jest gruby, on dwa miejsca zajmuje. Ja z Catnapem nie zajmuję, bynajmniej innego.
Dobrze, dobrze, że nie ma nikogo innego. Wyobraź sobie, że tego psa byśmy zaadoptowali.
Nie, dobra, na szczęście wziąłem AK-47 do domu, co? Ej, on nas porywa, halo Catnap, dzwoń na policję. To jest porywacz. Nie, nie, zostaw nas. Nie, my nie będziemy z tobą skakać.
Ale wy musicie, wy wchodzicie na to. Na to, bo wy będziecie jechać.
Ale my nie będziemy z tobą skakać. Nie, nie, nie.
Ale ja zapłaciłem za tę atrakcję dla was. A wy? Potem będziecie szli na to koło diabelskie.
Nie, nie, on chce nas zabić.
Teraz idźcie na to koło diabelskie, dziobaku, idź na to koło diabelskie, nic ci się nie stanie.
Nie. Nie, nie, nie.
Dziobaku, my za to zapłaciliśmy.
To jest... Nie, ja idę z moim kolegą.
Dziobaku, co ty odwalasz? Dziobaku, nie taki był scenariusz.
Dobra, nie, nie. Odsuń się, Catnap jest ze mną. Biorę Catnapa.
Ale wy macie półkolonie, idźcie na te well, Brookswell, idźcie na te Brookswell, bo za to zapłaciliśmy. <laughs>
Ile ty zapłaciłeś? Gdzie ja wchodzi twoja kasa?
Idź. Dziobaku, bo potem nie kupimy. Chłopie, ten pies dopłacił. Za to, że wytrzymamy tu jeden dzień, a więc chodź. Dopłaci nam. Da wam furę. Jaką będziesz chciał tą. Jaką będziesz chciał auto da nam ten pies. Za to, że wytrzymamy tu jeden dzień z nim.
Nie, ja już mam strzelaninę. Strzelamy!
To kogo?
Do psa!
Przecież wy bardziej postrzelicie Catnapa.
No Catnapa też postrzelili! Dobra, bierzemy Catnapa do siebie. Trzeba go zabudować.
Przecież jego ogon cię podważa. Chłopie, chodź na to Brookswell już.
To jest kapitan maszyna.
Idź już na to Brookswell.
Nie. Nie, proszę, proszę, nie. Mamy wojnę z psem. Ten pies jest zły.
Czemu ma być zły niby?
Musimy uciekać.
Czemu?
To jest zły pies. To jest zły pies.
Czemu jest zły?
No bo sobie jaja liże. Sobie jaja liże i co?
<laughs> Ty też. Dobra, chodź tu. A chodź, dziobaku, tam.
Nie, naprawdę, proszę.
Wy mieliście iść na te Brookswell.
Nie. Nie, nie, nie. Jak my... Nie, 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 nie. Nie, no co ty robisz?
<laughs> Catnap wypadł!
Spadł. Mówiłem, że on chce nas zabić. Mówiłem.
Catnap wypadł, pies go przeważył.
Mówiłem, że on chce nas zabić. O nie! Teraz mnie zostawił, ratujcie mnie! Nie! Nie!
On chyba poleciał po Catnapa, bo za niego dopłaciłem.
Nie!
Za niego dopłaciłem.
Ała! Ała! Ała!
<laughs>
Ała!
Dobra, chodźcie, wracamy do tego jego auta, bo jedzie z nami jedziemy na lotnisko. Znaczy wy jedziecie na lotnisko.
Nie, on chce nas zabić, jeszcze chce nas porwać.
Nie, nie chcę was porwać.
Nie, on mnie zabiera gdzieś. Do wana mnie zabiera. Czarnego.
Chociaż mamy dwa dodatkowe miejsca. Chociaż macie wy.
A jeszcze muszę w jego dupie siedzieć. Nie, on nie umie jeździć. On nas zabije. Nie, nie.
Teraz macie obiad.
On ma bombę, on ma bombę. Nie, ratujcie mnie.
Co ty odwalasz, dziobaku? Ale
Nie, ja stąd idę. Gdzie jest Grześ? Gdzie jest Grześ? Daj ręce do góry.
on tu obiad dla was gotuje.
Pum, pum, pum.
Ty to widziałeś, tam się paliło. Dziobaku, ty w ogóle palisz psa!
Podpalamy psa. Idziemy. Ja idę walczyć tutaj. Nara. Nara. Nie, on mnie goni. On mnie próbuje porwać. Na szczęście mam swoje auto. Zostaw moje auto, to jest moje.
Ej, bo Catnapa zapomniałeś.
Catnap na wieżyczkę.
O nie, Catnap musi wąchać ogon. A wiesz, że to dopiero pierwszy dzień?
Pół, nie, to ma jeszcze kilka dni?
<laughs> Nie no, żartuję, będzie, chyba będzie... No jeśli nie chcesz kilku dni, to musisz się chyba pozbyć tego psa.
Dobra, to jest to miejsce. Catnap. Catnap, wywozimy go, wywozimy go. A później się go zabije najwyżej.
Dokąd wy go chcecie wywieźć?
Tutaj. Wywozimy go pod skatepark. Teraz. Pum, pum, pum. A, dostałem! Atakują mnie! O nie.
Jako nawet nic, jako net on się tylko patrzy.
Teraz. Zastrzeliłem Catnapa i psa. Niestety, ale musiałem.
Catnap chyba żyje dalej.
Catnap jest niezniszczalny, ale dobra. Pierwsze co, to idziemy do Grzesia, dawaj, lecimy, lecimy, lecimy. Tylko nie mamy żadnego auta nawet.
To postaw!
Dobra, nie wiem.
W tej bazie twojej musi być jakieś.
Nasz tutaj tam auta? Dobra, tym jedziemy jak można.
Czekaj, bo Catnapa nie wziąłeś. I ja mam podgląd.
Monster truck, monster truck, monster truck. Catnap nie żyje. Catnap nie żyje.
No jak to nie żyje?
Catnap nie żyje. Ja w ogóle patrz, jak fajnie coś się koła zmienia w tym Monster Trucku. Znaczy właśnie trochę nie fajnie, ale...
Wyskocz, bo chyba wtedy się naprawia. O, jadą wszyscy z przodu. Ja mam kamerkę, która mi pokazuje, co wy tam robicie.
O! Player 222. Player 222! O nie! Atakujemy! Atak! Wysiada! Wysiadaj! Ochrona!
O nie, to wygląda strasznie dziwnie tam.
Wsiadaj! Do auta, do auta, szybko!
Jeszcze raz.
Ale za miejsce! No szybko! Nie, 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 nie. Dobra. Ej, w ogóle dołączmy do Squid Game.
Po co?
No, będziemy grać w Squid Game.
To nam chyba nie jest potrzebne za bardzo, dziobaku, ale... To pójdźcie do mnie, przecież to wróćcie do domu.
Czekaj, to ja będę 4, 5, ja będę 4, 0, 1.
Ja to wszystko na iPadzie oglądam, co tam się dzieje, bo mam kamerkę. To wróćcie wy do domu.
I play this.
To wróćcie do domu.
No dobra, lecę. I played these games before.
Ale to prawdziwy jest taki Squid Game, czy tylko na Brookhaven jakiś podróbkowy?
Podróbkowy na Brookhaven.
Aha, myślę, że taki normalny.
Nie stać nas.
Ale to przecież Squid Game jest za darmo, oni tam po prostu porywają.
Nie stać nas na... No tak, no ale to wiem.
Dobra, ja cię zabiorę do prawdziwego Squid Game, dziobaku. Nie będziemy grali w jakieś podróbki na Brookhaven. A teraz, widzowie, to będzie koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że półkolonia dziobaka i Catnapa wam się spodobały. Jeśli chcecie więcej filmów z Catnapem, więcej filmów z dziobakiem i życzę sobie więcej filmów z Dogdayem, którego było tylko przez jeden film z tej serii. Co ty, dziobaku, robisz? To zostawcie szybko łapę w górę i suba! Bo na 200 milionów komentarzy robimy face reveal Catnapa. A nie, czekaj, on przecież nie ma twarzy. Przecież wy widzicie. Dobra, dobra, nie, nic nie mówiliśmy. Pa, pa.
Na film na 200.